To ostatnie moje pytanie w tej sprawie, bowiem na naszych oczach nie tylko urządza się podmianę etniczną w naszym państwie, ale i z premedytacją fałszuje się historię. Wielu Ukraińców głośno dziś mówi, że Polacy z Wołynia i Małopolski Wschodniej ginęli z rąk Rosjan, którzy, no właśnie, jedynie udawali Ukraińców, zaś prezydent Zełenski w publicznym wystąpieniu stwierdził, że Ukraińcy są pokojowym narodem, który nigdy nikogo nie mordował. Władze Polski nie protestują. W zasadzie na tym polu reprezentacja naszego państwa nie istnieje. Ba, z ust rzecznika M S Z usłyszeliśmy, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. Co twoim zdaniem dzieje się z naszym państwem?
Czy nie ma żadnych wątpliwości, że ci, którzy negują lub próbują, próbują przemilczeć kwestię zbrodni na dziesiątkach, ponad stu, a nawet i dwustu tysiącach naszych rodaków, których ciała niejednokrotnie gniją do dnia dzisiejszego w wołyńskich bądź bieszczadzkich studniach, to nie są ludzie godni określania mianem Polaków, ponieważ oni nie reprezentują polskich obowiązków, parafrazując słowa Romana Dmowskiego. I brzmi to być może dość patetycznie, ale jest to bez wątpienia prawdziwe. W dniu dzisiejszym tak na naszych oczach zakłamywana jest historia. Natomiast ta teza o tym, iż to nie Ukraińcy mordowali Polaków, ale robili to Rosjanie, została podniesiona w roku dwa tysiące siedemnastym przez samorządowców z obwodu wołyńskiego, którzy są powiązani z jedną z szowinistycznych organizacji partii politycznych. Nie pamiętam jej imienia i nazwiska. Między innymi ta partia polityczna podnosiła, że Chełmszczyzna, chyba Połańcut, także Podkarpacie, ma zostać Polakom odebrane i przyłączone do terenów współczesnej Ukrainy. No, nie słyszałem, żeby polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych w tej kwestii jakąkolwiek notkę dyplomatyczną wystosowało. Wtedy Rada, wtedy ci samorządowcy Rady Obwodowej Wołyńskiej stwierdzili, że Rosjanie przebierali się za Ukraińców i mordowali Polaków. No, na niekorzyść Ukraińców jestem w posiadaniu dziesiątek i setek dosłownie, dziesiątek nagrań i setek zeznań świadków ukraińskiego ludobójstwa na Polakach, którzy nikt z nich nie stwierdził, że Rosjanie ich mordowali albo mordowali ich Niemcy. Podkreślają, że niejednokrotnie uciekali do miast, z wiosek i kolonii, ponieważ tam było wojsko niemieckie, Albo tam było już po czterdziestym czwartym roku wojsko sowieckie i wojsko tych dwóch okupantów zapewniało im schronienie przed Ukraińcami, którzy po prostu bali się wojska sowieckiego lub niemieckiego. Parośle, rok czterdziesty trzeci, luty. Pan Roman Strągowski. Na jego oczach wymordowali Ukraińcy całą rodzinę. Budził się rano, widział zakrwawiony cały pokój. Kilka osób zginęło, matka, babka, rodzeństwo, ojciec. Obudził się rano, krew ciekła mu z szyi. Przeżył tylko dzięki temu, że Ukraińcy prędko potem, gdy wszystkich wymordowali i sądzili, że kilkuletniego Romanka także zamordowali siekierą, rozrywali poduszki i próbowali znaleźć kosztowności. Te poduszki tak rozrywali, że pierze zatamowało krew sączącą się z szyi tutaj z karku. Pan Roman ma nawet tutaj dziurę jeszcze w szyi. To był pierwszy wywiad, który przeprowadziłem w, w ramach tego mojego autorskiego projektu. I pan Roman przeżył. Kto go uratował o poranku dnia następnego? Niemcy. Co było wielkim zaskoczeniem, że uratowali go właśnie Niemcy. Ci Niemcy, którzy w sposób bestialski mordowali Polaków, Cyganów, mordowali Węgrów, a także i Żydów. Tak właśnie było. Stąd podnoszenie za Świrskim, Świrskim tym z tej Fundacji Narodowej bodaj, który w dwa tysiące szesnastym roku podnosił, że tworzy wielki Trybunał Społeczny Narodowy, gdzie będą rozliczani komunistyczni zdrajcy. Ten trybunał tak funkcjonuje, jak dla państwa polskiego funkcjonuje sam Świrski i twierdzi, że jest na, strop, na tropie, iż kwestia ludobójstwa na Wołyniu, Podkarpaciu, Hrubieszowszczyźnie i Małopolsce Wschodniej, będę to powtarzał, że nie jest to tylko Wołyń, bo wielu z was może zna szczątkowo temat, ale nie do końca wie, że może nieco innymi metodami, ale także mordowano na Podkarpaciu. O tym jeszcze pewnie może ci zdołam wspomnieć, bo metody były nieco inne. Hrubieszowszczyzna, Wołyń, podobne metody. Małopolska Wschodnia może także podobne jak na północ, ale na Podkarpaciu nieco inaczej. Powiemy w nieco bardziej humanitarny sposób łaskawi Ukraińcy naszych rodaków mordowali.
Jacku, ja ci, Jacku, przerwałem pewien twój wątek, więc proszę dokończ i powiedz nam jeszcze na koniec, gdzie możemy zobaczyć całość tych wywiadów.
Szanowni Państwo, wątek kłamstw jeszcze i próba przypisania nie tej nacji, nie tej społeczności zbrodni, których, które na Polakach zostały dokonane. To jest także kwestia dotycząca operacji Wisła. Często podnoszone jest, że operacja Wisła była zła, ponieważ została przeprowadzona przez komunistów. Szanowni Państwo, Nie mam zamiaru w żadnym wypadku czerwonych usprawiedliwiać, bo podkreślę raz jeszcze, co mówię <laughs> niejednokrotnie na antykomunach, cytując transparent kibiców Śląska Wrocław, świętej pamięci Romana Zielińskiego, lepiej być martwym niż czerwonym. Jednak w roku czterdziestym piątym, czwartym, piątym, szóstym i siódmym na terenie Podkarpacia i Hrubieszowszczyzny do milicji obywatelskiej, a także i do ORMO wstępowali byli partyzanci batalionu, batalionów chłopskich i Armii Krajowej. Nie po to, aby służyć komunistycznemu panu czy okupantowi, ale po to, by mieć dostęp do broni i bronić się przed Ukraińcami. Wśród moich wywiadów zachęcam do obejrzenia wywiadu pana Skryłowa. Pan Bolesław Pryszcz z Kryłowa opowiada, jak w Niedzielę Palmową w Kryłowie nad Bugiem, gdzie byłem, w domu, w którym mieszka, Ukraińcy wymordowali kilkadziesiąt osób. W tym domu, w którym mieszka, tam właśnie byłem. I nie byli to komuniści czy czerwoni. Byli to byli partyzanci batalionów chłopskich, którzy w czterdziestym czwartym roku wkroczyli do milicji obywatelskiej. Więcej, zbrodnia Ukraińców na tych milicjantach została sprokurowana, ponieważ N K W D było w konflikcie z milicją obywatelską i N K W D pozwoliło Ukraińcom, by tę zbrodnię na byłych partyzantach batalionów chłopskich przeprowadzić. Stąd nie tyle Rosjanie dokonywali zbrodni, Sowieci, na Polakach w ramach ukraińskiego ludobójstwa na Polakach, ale oni, jeżeli coś się działo po czterdziestym czwartym roku, to w milicji obywatelskiej byli nasi polscy patrioci wtedy na tamtych terenach, a Ukraińcy niejednokrotnie mordowali Polaków w kolaboracji z N K W D. Państwo o tym nie wiedzieliście, powiem więcej, ja tego nie wiedziałem, zanim nie zacząłem przeprowadzać tych wywiadów. Jest wiele tego typu informacji, nowin, w cudzysłowie kwiatków, które tak naprawdę spojrzenie na kwestię zbrodni ukraińskiej na Polakach, przynajmniej w moim przypadku, jest o wiele szersze. Pozwolę sobie jeszcze zacytować jeden fragment. Jest to fragment z jednego z zeznań, w których jestem w posiadaniu. Jest to zeznanie Polaka z Podkarpacia, z miejscowości Prusiek. Tutaj cytat. Drugi napad na Prusiek miał miejsce w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, Podkarpacie. W tym czasie należeli do Ormo. Do Ormo należeli wszyscy mężczyźni z wioski. Dostaliśmy broń, karabiny, nocami chodziliśmy na warty. Podnoszę ten fakt, ponieważ w Prusieku schronienie otrzymał Żubryt, oficer Narodowych Sił Zbrojnych. Zatem jak państwo mi wytłumaczycie, jeżeli ci ormowcy to byli komuniści, stalinowcy, że Żubryt w Prusieku otrzymał schronienie u ormowców i ci ormowcy nie zamordowali Żubryda, który był przecież przez władzę stalinowską prześladowany jako reprezentant, oficer bandytów z lasów. No, nie może być tutaj żadnego wytłumaczenia. W tamtym czasie na Podkarpaciu, na Hrubieszowszczyźnie ormowcy i milicja obywatelska to byli byli partyzanci Armii Krajowej i batalionów chłopskich i zwykli Polacy, którzy zaciągali się do tych jednostek tylko po to, by mieć w ręce karabiny, ponieważ wiedzieli, czego mogą spodziewać się ze strony ukraińskich bestii. Szanowni Państwo, tak więc kwestia zbrodni ukraińskich, ludobójstwa na Polakach jest przekłamywana w sposób wyjątkowo bezczelny, cyniczny, bez jakichkolwiek skrupułów zakłamuje się tę kwestię. I naszym zadaniem jest tę prawdę podnosić. Nie po to, by kogokolwiek na kogoś napuszczać, ale po to, by tę prawdę jako wartość, która jest wartością bezcenną, uchować przed zwalcowaniem, przed zniszczeniem, a pamięć o Polakach ocalić przed zniszczeniem, przed, po prostu przed zniszczeniem, tak? Bo tę pamięć próbuje się zniszczyć.